To było pewnej upalnej nocy w Chicago. Właśnie się przeprowadziłam. Gotowe, dziewczyny? Macie jakieś plany na wieczór? A może zagramy w remika?
Ja mam o wiele lepszy pomysł, moja droga.
Naprawdę nie wolicie zagrać w karty? Upiekłabym ciasteczka. I właśnie wtedy to usłyszałam. To nie była zwykła muzyka. Jej romantyczny ton od razu mnie oczarował.
To grał tata, co?
Kto? Ach, twój tata. No cóż, on tam też był.
Spójrzcie na niego, jest boski! O, ale przystojniak.
Ach, chyba zaraz zemdleję. Książę.
Wielkie dzięki, Bobby. A teraz, jak na patriotów przystało, powitajmy gromkimi brawami trio Grzmiące Działka.
Dzięki za gorące powitanie. Wiemy, że nas uwielbiacie. Buźka. Dobra, dmuchać, chłopaki. Klops. Zapomniałem przepchać ustnik.
Ależ proszę uważać.
O, wybacz, laluniu.
I właśnie wtedy pojęłam, że spotkałam mężczyznę mego życia.
<laughs> Ten kawałek dedykuję damie z pierwszego rzędu. Czułe nutki <laughs> dla pewnej szelmutki. Jazda, chłopaki!
A pół roku później, 27 lutego, wzięliśmy ślub.
St. Louis, rok 1940.
Mama mówiła, że to było w Chicago.
Tam, ta sama dziura. Był wietrzny zimowy wieczór.
Mama twierdzi, że było lato.
Chwila, ja opowiadam czy ty? Razem z chłopakami z kapeli Grzmiące Działka odbywaliśmy trasę koncertową po Ameryce. Mieliśmy już zakończyć występ, gdy... O! Czułe synkopy dla cud piękności od dziarskich wojaków.
Mogę panią prosić?
O!
Jasne, koteczku.
Chwila, moment! Co tu jest grane? A niech to.
Czy to naprawdę mnie zadedykował pan ten utwór?
A komu innemu, laleczko?
Tańczysz?
Z rozkoszą.